Kto żyw, niech wyrusza, kto krew czuje w żyłach, nie straszna nam burza, ni żadna zła siła. Na wielką wyprawę, nie szczędząc mozołu, pochwałę i sławę, ruszajmy pospołu. Przed siebie, przed siebie, ruszajmy w głąb lasu. Przed siebie, przed siebie, nie traćmy już czasu. Przed siebie, przed siebie, przygodą w zawody. Przed siebie, przed siebie, przez leśne wykroty. Tak razem nas wielu, tak wielka w nas siła, więc dążmy do celu i los niech nam sprzyja. Na wielką wyprawę, nie szczędząc mozołu, pochwałę i sławę, ruszajmy pospołu. Przed siebie, przed siebie, ruszajmy w głąb lasu. Przed siebie, przed siebie, nie traćmy już czasu. Przed siebie, przed siebie, z przygodą w zawody. Przed siebie, przed siebie, przez leśne wykroty. Przed siebie, przed siebie, ruszajmy w głąb lasu. Przed siebie, przed siebie, nie traćmy już czasu. Przed siebie, przed siebie, z przygodą w zawody. Przed siebie, przed siebie, przez leśne wykroty. Tam na skraju Karzełkowa, tam gdzie stoi wieża stara, może tam się kucharz schował.
On się schował?
Zaraz, zaraz, więc wam powiem, gdy pytacie. Otóż każdy ślad nas wiedzie wprost do wieży, nie inaczej.
Łapciuś przejrzał jakieś plany, obszedł wieżę kilka razy, po czym stwierdził, że czas wielki i wydawać jął rozkazy. Ruch się zrobił w środku wieży, każdy w inną stronę bierze, każdy węszy, nasłuchuje, drżyj, złodzieju, skoroś tu jest. Przelatują groźne bąki, już się mrówki pną po murach i myszkują, a biedronki w dół do lochów dają nura. Każdy się sprawnością chwali.
Brawo! Siostry moje złote!
Tu coś błyszczy.
Coś ze stali.
Patrzcie, to jest szewski młotek.
Tu korale.
Jakie ładne.
A pod spodem spójrz, o rany!
To portretu króla fragment, cały złotem malowany.
Tutaj leży srebrna miska, a tam <laughs> popatrz w drugą stronę.
W pajęczynach coś tam błyska.
Mamy berło i koronę.
Sukces wielki! Sukces dzisiaj! Lecz gdzie złodziej jest? U licha.
Hej, tam całość, pełna cisza. Jakieś jęki gdzieś tu słychać.
Informacją chętnie służę. To łapciusiu gdzieś na górze.
Dajcie jakąś nitkę, sznurek, muszę prędko wspiąć się w górę.
Mhm. Nie śpiesz się, mój bąku miły. Źródło jęków przy nas blisko.
Myśmy tutaj pierwsze były.
I my, bąki, wiemy wszystko.
Niechaj sprawdzi, kto nie wierzy. Niech obejrzy, niech posłucha. Oto sprawca jest kradzieży. Wielki złodziej, mości kucharz.
Lecz dlaczego tkwi w tej szparze?
Zaraz wszystko się okaże. Tylko uwolnimy gada. Niech o sobie opowiada.
To się zaczęło we wtorek chyba, kiedy na obiad miała być ryba. Wszystko gotowe, a ryby brak. Gdzie ona wsiąkła, kiedy i jak? Rwę na całym królewskim dworze. Ryba nie zając, uciec nie może. W końcu do wszystkich krzyknąłem: dość! Mój nos kucharza mówi mi coś. Krótko mówiąc, powiem wprost, grunt to czuły, no, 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 nos. A gdy w dodatku ukradł ktoś tacę i malinowy królewski placek, sam sobie mocno przyrzekłem, że złapię złodzieja, nim minie dzień. I wyruszyłem zaraz na trasę. Pilnie wąchając, szedłem przez lasek, po stu zapachach, po śladach stóp, pod samą wieżę trafiłem tu. Krótko mówiąc, powiem wprost, grunt to czuły? No, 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 no. Skradam się zwolna, cicho i skrycie. Siedzi kanalia na wieży szczycie, więc błyskawicznie zarzucam sznur, aby pokonać wysoki mur. I już ją łapałem, już miałem w ręce, lecz się wyrwała, bo w tym momencie wpadłem niestety do jednej z dziur. Został mi tylko ten pęczek piór. Krótko mówiąc, powiem wprost, grunt to czuły no, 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 nos!
A więc sroka.
Ona właśnie. Tak, to sroki są te pióra.
I uciekła.
Najwyraźniej.
Cóż, bo taka jej natura.
Ja, łapciusiu, jakem kucharz, myślę, że i tak już sroka ma za swoje.
Co? Co? Słucham?
No, pewnie fruwa gdzieś w obłokach zawstydzona, oszpecona. Wszak ja w ręku trzymam pióra, te wyrwane z jej ogona.
Złodziej nasz jest naznaczony i choć będzie kraść od nowa, nie powróci już w te strony do naszego Karzełkowa.
Hej, kucharzu, czekaj chwilę, gdy usłyszysz, co ci powiem. Zaskoczony będziesz mile. Rój kuchcików twych albowiem całą ucztę przygotował. Daję słowo, jak tu stoję. Pędźmy więc do Karzełkowa.
Już z radością.
I spokojem.
Król Pyszałek z berłem w dłoni i w koronie znów na głowie długą mowę powitalną przygotował.
Dzwonków rój wesoło dzwoni, krasnal trzeci dziś albowiem w gości zjechał właśnie tu, do Karzełkowa.
Wszyscy się cieszą w Karzełkowie, bo przybył w gości krasnal trzeci. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie, nawet weselej słonko świeci. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie i uśmiechnięte mają twarze. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie i my się cieszmy z nimi razem.
Dzielny kucharz z kuchcikami żwawo kręcą się przy stołach, piórka sroki dumnie noszą na swych czapkach. I ty usiądź razem z nami.
Słyszysz, Łapciu już cię woła. Drugi raz się nie powtórzy, taka gratka.
Wszyscy się cieszą w Karzełkowie, bo przybył w gości krasnal trzeci. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie, nawet weselej słonko świeci. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie i uśmiechnięte mają twarze. Wszyscy się cieszą w Karzełkowie i my się cieszmy z nimi razem.
Ty kucharz, cieszysz się?
No, cieszę się. A ty, Łapciu, cieszysz się?
No pewno.
No to cieszmy się razem.
Razem. <laughs>